Hejka, hejka, dzisiaj taki szybki filmik, bo byłam z babcią na spacerze i byłam w Stokrotce. Takie coś sobie kupiłam. Nie patrzcie na moją fryzurę, jakby na starcie chciałabym, żebyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję, żeby nie przegapić innych moich filmów, krótkich, długich, z lalkami, z zabawkami, nieważne. W każdym razie zaraz będę jadła obiad i szła do koleżanki, więc tak na szybko Wam to pokażę. Ja ogólnie taką kasę miałam i mam dalej, tylko że te wszystkie cyferki i znaczki się no jakby zmazały, bo były słabe. No i ona była z Barbie, były też oczywiście paragony, była karta, ale nie było tych monet, nie było takiego czegoś, były jakieś inne rzeczy, a tu jest jeszcze dodatkowa niespodzianka, więc to wszystko sobie dzisiaj w filmiku otworzymy. Mam nadzieję, że zrobimy to mega szybko. I no, ogólnie to ja wiem, że tutaj karty się wkłada, bo ja takie coś miałam, tylko po prostu nie miałam tych monetek, nie miałam telefonu, nie miałam jakby jakiejś niespodzianki i było to z Barbie. Więc teraz będę miała dwie kasy, to prawdopodobnie też się niedługo te cyferki i znaczki zmażą, ale to nic. Tutaj mamy jeden i ja odcinałam jeszcze jeden. Ogólnie mi się trochę tych paragonów już pogubiło. Ten co tutaj jest, to mi się zgubił. Musiałam sobie odcinać, ale ich jest pełno i można na zmianę, także no. To jest takie, wiecie, tanie i plastikowe, więc jakby mi nie było szkoda, że zgubiłam tamten paragon. Także może zaczniemy. Ogólnie póki będę otwierać, chciałam powiedzieć, że bardzo bym chciała do początku wakacji wbić 500 subów, już mało brakuje i trzymam kciuki, że to się uda. Zostało jeszcze tylko 40, a dokładnie 39 subskrypcji, więc błagam, subskrybujcie. Dla Was to jest jedno kliknięcie, a mi pomożecie dojść do celu. I bardzo bym chciała do końca roku wbić 1000 subów, co mam nadzieję, że jest możliwe i w to wierzę. A do końca, a w sumie do początku wakacji chciałabym dobić 500 subów, więc błagam, subskrybujcie. Wyjęłam wszystko z folii, więc zaczynamy od tego. Ja tutaj wszystkiego Wam nie będę pokazywać, ale patrzę i to jest o różnych księżniczkach. Tutaj mamy na przykład Vaianę na samym starcie. Mamy jakieś historie różne tych księżniczek. Ja wiem, że macie jakby na odwrót, ale z tego co widzę, to głównie tutaj jest właśnie Vaiana. Tutaj mamy Roszpunkę i mamy też tą Raję. Jak dobrze mówię, to to jest Raja ta od Smoka, nie wiem. A możliwe, że to nie jest Raja. Mamy też Arielkę. Może to jest jakaś inna, której nawet nie znam. Tutaj jakaś księżycowa zatoka, nie oglądałam tego. To jest ogólnie z Disneya, ale ja wszystkich niestety bajek z Disneya nie znam, a jak znam, to tak średnio. I tutaj jest ankieta.
I tutaj to jest do 1 kwietnia 2025 roku i można wygrać jakieś takie rzeczy. Także ja sobie to wypełnię, wyślę pewnie to. No i mam nadzieję, że coś wygram. A jeżeli to wygram, to będzie super i na pewno Wam nagram unboxing. Nawet jeżeli bym miała wygrać chmurkolinę, to pokażę Wam to na shortsie najwyżej. Ale jakby mam nadzieję, że wygram coś, bo naprawdę chcę. Czekajcie, bo to jest... Aha, dobra. No, więc tak. Tutaj to jest konkurs. Mam nadzieję, że zdążę to wypełnić do 1 kwietnia. I gdzie najczęściej oglądasz z dzieckiem bajki? To jest z dzieckiem, ale jakby ja jestem dzieckiem i sama to oglądam i sama to wypełniam. Więc jeżeli nawet dostanę takie rzeczy, albo chmurkoliny, albo lalkę, albo puzzle, to na pewno to nagram. Także zaraz dalej. Okej, zanim do tego przejdziemy, chciałabym zobaczyć tę niespodziankę, bo nie mam pojęcia, co to jest. <gasps> Oh my god! Ja wiem chyba, co to jest. Oj, porwałam, trudno. Patrzcie, mamy tutaj takie naklejki fajne. I tutaj to są magnesy. I chodzi tutaj o to, że mamy takie coś i możemy to na lodówkę w sumie przyklejać. Mamy dwie księżniczki, jest taka i taka. I możemy je ubierać w różne stylówki. Jest to mega czad, mega się cieszę. I no może tego teraz nie będę robić, bo się spieszę, bo idę teraz na rosół. <laughs> Ale zaraz sobie to odpakujemy. Mam nadzieję, że babcia mnie nie wbije. Ta karta jest papierowa, jest taka średnia, ja mam z Barbie, więc no wiem, jak to jest. Ona tak wygląda, tak się ta akurat błyszczy. No i dobra, jest git, fajna. Tutaj mamy takie plastikowe, złote monetki po 10 jakichś tam, nie wiem, jakiejś waluty. Tutaj mamy właśnie te fajne paragoniki. Do tego mamy taki telefon, jakby on jest do dupy. Ale mamy też to, nie wiem, czy to można, może na ten, na taśmę. O, i tak fajnie. I mamy właśnie to do klikania, to się prawdopodobnie niedługo zmyje. Jeden paragon, który można sobie samemu wypełniać. Tutaj się oczywiście to otwiera, żeby włożyć paragon. Tu są nawet chyba te same ceny albo podobne. No i tutaj jest, że zatwierdzono chyba płatność kartą. Tu się właśnie wkłada tą kartę. Oj, tutaj mega ładnie wchodzi. Tam nie wkładam, dlatego że jest takie trochę zgniecione i nie chce wejść, a tutaj idealnie wchodzi, więc ta się nie pogniecie. Także ja już idę i to tyle. Pa!